Cześć, strony Qenex i witam was w kolejnym odcinku na moim kanale. Witam was bardzo serdecznie, bardzo serdecznie w ten piątek, ponieważ dzisiaj robimy zadania T K. Nic innego, nic mylnego, po prostu z chłopakami. Z, chłopiek... Z chłopakami zdecydowaliśmy, a bardziej z jednym chłopakiem, że wezmę go na odcinek. Miało nie być, jest jednak zadanie. A co wymyślił mi tutaj kochany Zako, no to przekonamy się sami.
Siema.
Witam cię, Zako, hazardzisto, manipulatorze, wiarzu.
Cześć.
Witam cię bardzo serdecznie w tym odcinku.
Witam. Witam.
Sorry, czy przygotowałeś mi dobre zadanie?
No mam nadzieję, że ci się spodobają. No, zabijesz mnie może, ale no mam nadzieję, że będzie git.
Widzowie, przypomnę wam, albo was bardziej poinformuję, że już za jakiś czas, yy, a bardziej wy w maju zobaczycie te odcinki, jadę do Zako nagry- na nagrywki. Po prostu będziemy nagrywać jakieś kontenty i motoryzacyjne w zasadzie częściowo. I kurczę, ja mu się odpłacę za to, co dzisiaj zrobi. Jeżeli z- przesadzi, to wierzcie mi, że będziecie mogli zobaczyć naprawdę fajny film, jak Zako na przykład biega za samochodem, albo ja będę go gonił w samochodzie. Więc stary, powiedz mi, jakie masz pierwsze zadanie?
Stary, no bo powiem ci szczerze, zwróciłem uwagę, że masz taki lekki rozgardiaż za sobą. Jakbyś mógł zaprezentować tutaj widzom.
Dobra, nie pościeliłem łóżka po prostu. Stary, czemu?
No twoje zadanie to jest pościelić łóżko. Pierwsze.
Aha, no dobra.
Tak.
Patrz, teraz tak. W- ściągamy kołdrę. Znaczy, kurna, nie kołdrę, tylko...
Okej.
O! Pyk. To jest poradnik, to jest poradnik. Teraz wywalamy poduszeczkę. Tutaj dajemy tak. Teraz bierzemy to, jakby na...
Widzowie, zostawicie dziesięć łapek, a Qenex w końcu kupi green screena.
Nie kupię green screena, nie po to leda montowałem. I tu jest moja książeczka. Tu jest moja książeczka, którą czytam.
Okej.
Zostawię ją na... Stary, zadanie wykonane. Tak łatwego zadania jeszcze nie było.
Dobrze, no to w takim razie, e, panie Jakubie, zadanie numer dwa.
No.
Trochę bardziej wstydliwe.
Dobrze.
E, powiedz mi, sprzątałeś ostatnio u siebie w szafie?
Yy, nie, mam tam prawdopodobnie w sensie tak powrzucane kurtki i takie, takie rzeczy.
No, masz czas, żeby posprzątać.
Aha. Naprawdę ja widzę, że dzisiaj jakoś bardzo ulgowa karta. Ja widzowie, ja was po prostu zabieram i idziemy do mojej szafy. Witam was, widzowie, w mojej szafie. Yy, mało mamy tu miejsca, ale ogarniemy tu wszystko. Yy, pokażę wam efekt przed i po prostu efekt po sprzątaniu. No stary, widzowie już widzieli, to będziesz musiał na filmie zobaczyć, jak po prostu powiesiłem kurtki, które tam zostały rzucone. Nic ciężkiego, ja czekam na coś, co wejdzie z impaktem.
Ja ci, ja ci, mój przyjacielu, ufam, że to zrobiłeś.
Ale stary, ty na filmie po prostu zobaczysz Jak mi to wyszło, będziesz to ocenić, nie?
Dobra, napiszę w komentarzu. A ty przypnij mi serduszko.
Dobrze. Dobrze, deal. Na mały palec.
Deal, deal, dobra.
Dobrze. A dla ciebie, widzu, mam informację z N R P. Zobaczysz, co to będzie. Zapraszam cię w opisie. Masz Discorda, będzie to W L Onik, serwer roleplay, na którym będziecie mogli pograć ze mną, jak i z wieloma ekipowiczami. Zapraszam do zdania whitelisty.
Powiedz mi, czy jesteś troszeczkę może spragniony?
No właśnie w trakcie nagrywek zazwyczaj piję, yy, nie wziąłem nic, ale myślałem nad tym, żeby zaraz pójść po coś do picia, po Arizoneczkę.
To teraz patrz. Patrz, ja pstryknę palcami i nagle, stary, będziesz miał w rękach butelkę. Dobra? Patrz ten trik.
Dobra, dobra.
Trzy, cztery. Patrz to.
O cholera, stary, jak ty tego dokonałeś?
Magic.
E, dobrze, mam wodę.
Dobra.
I co z tą wodą mam zrobić?
Masz, stary, minutę na wypicie całej butelki.
O kurna, ty jesteś chory na łeb. Ona jest częściowo odgazowana.
Po... Stary, sam powiedziałeś, że za lekko ci idzie.
No dobra, spróbuję to zrobić, stary, w minutę.
Widzowie, czekajcie. Ja, widzowie, włączam stoper w tym momencie.
Tylko najgorsze jest to, jakbym miał...
Czekajcie. Nie, minutnik. Ustawiam ci minutnik na minutę.
A... A jakbym miał, stary, szklankę i sobie nalewał i... Nie, to musi być z butelki.
No z butelki.
Okej, no to to jest akurat słabe, no ale dobra.
Dobra, patrzcie, jest ustawione na minutę. Trzy, cztery, start. Leci. Zobaczymy. Ja pierdzielę, ale idzie, ale idzie.
Dobra. To jest gazowane gówno. Jeszcze nie mam jak powietrza z- brać.
Ale idzie, widzowie. Musicie Kubie za to łapkę w górę zostawić, naprawdę, że się tak poświęca.
Stary, ale ja tego nie zrobię. Ale mnie brzuch zaraz będzie bolał.
Masz jeszcze, stary, z tego co dwadzieścia dwie sekundy.
Mówię.
dwadzieścia.
Nie wchodzi już.
dziesięć, dziewięć, osiem, siedem, sześć, pięć, cztery, trzy, dwa, jeden. Koniec.
Połowa poszła.
Czyli co, nie wiem, za, za brak wykonanego zadania są jakieś kary, rozumiem.
No, teoretycznie powinienem właśnie zakończyć odcinek.
To nie, widzowie, ja mam dla was inną propozycję. Napiszcie Kubie w komentarzu, jaką karę ma wykonać, jak do mnie przyjedzie. I my to nagramy.
A co ludzie mają do wykorzystania, mój drogi?
Powiem wam tyle. Powiem wam tak, mamy jedno z największych jezior w Polsce. To jest pierwsza rzecz do wykorzystania. Druga rzecz, e, mamy przepiękne lasy tutaj, więc też możecie coś z lasem wymyślić. Trzecia rzecz, mamy dużo gruzów do upalania, więc też możecie coś z tym wymyślić.
Dobrze, dobrze, dobrze.
Więc tak naprawdę, widzowie, ja będę czytał wasze komentarze, będę wam też odpisywał, bo mogę oczywiście.
No ba.
Więc będę odpisywał, które akceptuję. No i co? Najbardziej polubiwa-, pol-, lub polubywany komentarz wybierzemy po prostu.
Okej.
Więc szykujcie się.
Jest źle.
Powiem ci, że, że jakby to nie była gazowana woda, to myślę, że byłbym bliżej ukończenia tego. I, i najlepiej jakbym był kubek, bo jak mam kubek, to jest przepływ powietrza.
Wiesz, jaki jest mój rekord?
No.
Wiesz, jaki jest mój rekord?
No.
dwadzieścia sekund.
Nie chcę wiedzieć, stary. Murek, stary, ja też jestem krótkodystansowcem. Spokojnie, spokojnie.
Ale nie mi chodzi... <laughs> Kurwa, i najgorsze...
Dziękujemy za tą informację. Stary, idziemy dalej do kolejnego zadania.
Dobra, no to Kubuś, skoro już się napił, napoiłeś, napoiłeś się już, widzę, że wyglądasz bardzo dobrze, ale powiem ci, taki malutki chyba się zrobić, taki mizerny, tak kurde, widać, że chyba głodny jesteś, jak to babcia mówi.
Dobrze, Kubuś, no. Wiesz co, najchętniej to bym teraz poszedł do kibla i odlał tą wodę.
No to stary, zaraz przestanie ci się chcieć lać, chyba że mleko do buzi, no bo musisz zjeść coś, stary, ostrego.
Ostrego? Teoretycznie, tylko musisz powiedzieć, czy to jest ostre. Kupi-, kupiłem sobie takie, taki ryż z meksykańskim, meksykańskie danie, które jest napisane, że jest bardzo ostre. Mówię, dobra, spróbujemy. E, teoretycznie mam to na dole, mógłbym po to pójść, moglibyśmy to zjeść, bo nic tak bardzo ostrego chyba nie mam.
Dobra, a masz jakąś papryczkę do tego, coś tego typu?
Nie mam. Nie, nie mam normalnie w domu papryczek chili.
No to coś takiego musi nam starczyć w takim razie.
Dobrze, stary, pamiętaj, że ja jestem ostrym graczem i jak ja do ciebie przyjadę, to ostrości ci nie zabraknie.
Nie ma problemu.
Dobra, stary, to jest jakaś kania.
No.
<laughs> Takie coś.
A, czaj.
To nie jest reklama.
High protein, high protein.
High protein, stary, bardzo pikantny, dlatego specjalnie taki ogarnąłem. High protein.
Okej, proteiny muszą się zgadzać. Kurczaczek, ryżyk jest dobrze.
Takie coś.
Stary, to wygląda jak żygi.
Dzięki, nie? Dzięki. Stary, smaku wam.
Smacznego.
Smacznego dla każdego, kto je.
Smacznego.
Zobaczymy, czy szczerze jest tak bardzo ostre. Ja ogólnie mam bardzo słabą tolerancję na ostrość, tak jak coś.
Bardzo słabą.
No, w sensie nie bardzo słabą, ale słabą mam wrażenie. Tolerancję na ostrość.
Mhm.
Lubię zjeść ostrego kebaba.
O! Jak dobrze, że mówisz, że lubisz ostrego kebaba. Już, to już mam pomysł.
Stary, lub...
<laughs> Boisz się?
A ty lu-, rozumiem, że ty lubisz na ostro, tak? Jak tak mówisz.
Oczywiście. To zależy gdzie.
Okej.
Stary, ja, przekonałeś się już sam, że za kółko, za kółkiem jestem bardzo ostrym kierowcą.
No. Szczerze widzowie, bałem się, że w-, w-, zakończę swoją karierę na YouTubie przez to, bo myślałem, że umrę.
Ogólnie możemy wam widzowie o tym powiedzieć. Niech Qenex sobie, ja wam opowiem. Bo ogólnie w zeszłym tygodniu, w zeszłym?
Nie, już dwa tygodnie temu.
Dwa tygodnie temu. Dwa tygodnie temu e, sobie dzwonię do Kuby, mówię: Kuba, słuchaj, mam Mustanga w Poznaniu, przyjeżdżaj, nagramy film.
Sprawdźmy.
A Kuba mówi: ale zajebiście, będę pojeździć w ogóle, będzie wszystko super. Kuba przyjechał do Poznania, ja przyjechałem do Poznania, pojechaliśmy.
Nie jest to mega ostre, widzowie, jak coś niestety.
No ale sobie jedz, ja opowiem.
Takie, no, no dobra.
E, no i Kuba przyjechał do Poznania, ja go odebrałem, cześć, cześć, siema, siema, wszystko fajnie. Odebrałem Kubę, jedziemy do przy, przy mieszkania mojego przyjaciela. Oni tam cześć, cześć, Kuba oczywiście się odwalił, jak to stróż Boże Ciało, fajnie wyglądał. No i schodzimy i stoi biały Mustang, dwa trzy, cabrio, mówię, jest pięknie. Ja oczywiście tylko wyjechałem tam spod bloku, wyłączona trakcja.
Skrytykują cię, kurna, za tego dwa trzy, mówię ci. Zwyzywają cię od...
Słucham?
Zwyzywają cię do tego <laughs> dwa trzy.
Dobra, ale widzowie, pomimo że dwa trzy, pamiętajcie, nie liczy się, nie, czy jak to mówiło? E, nie sprzęt, a technika robią z ciebie zawodnika. Widzowie, ja tym Mustangiem jeździłem tak, jakby to było pięć litrów. I Kuba może wam to potwierdzić.
To prawda, w szczególności jak wyzwał go na pojedynek właściciel Porsche.
Tak, ja powiedziałem, objadę cię. Ale wtedy właśnie stała się sytuacja, bo wtedy nam klęknął silnik w Mustangu. O godzinie trzeciej trzydzieści w nocy.
Mhm.
I widzowie, co jest najśmieszniejsze, szukaliśmy razem z Kubą i z jeszcze moim przyjacielem mechanika do godziny <laughs> piątej rano prawie. Aż w końcu znaleźliśmy człowieka, który nam podepnie komputer do tego auta i zobaczy, co się dzieje. No i się okazało, że nie ma zapłonu na pierwszym i na trzecim cylindrze, no to żeśmy zostawiliśmy tego Mustanga, to nie był ten mechanik, wróciliśmy do mieszkania, Kuba pojechał z powrotem do Warszawy, ponieważ miał kolejne sprawy biznesowe do załatwienia, a ja wracałem z Mustangiem do właściciela wypożyczalni i dostaliśmy Audi R S trzy. I Kuba po prostu żałuje, że nie został wtedy w ten weekend u mnie, żeby ponagrywać się razem z Audi R S trzy. Taki statement. Ale spokojnie widzowie, ja tutaj wam y, dam dużo kontentu motoryzacyjnego Kuby na kanale, mam nadzieję, że będzie wam się podobał. No i trochę Kuby nauczymy o motoryzacji.
Tak? To zajebiście. E, stary, dziękuję za to, że dałeś mi możliwość na zjedzenie tego, ale trochę nie czuję się najlepiej.
No powiem ci tak, no to wiesz, jak to się mówi, e, napity, najedzony, no to wiesz, nie wolno się zasiedzieć po jedzeniu, więc musimy się trochę, Kubuś, poruszać. Nie, nie, nie w ten sposób.
We. A jak?
Wstań z fotela,
Okej.
obróć fotel bokiem do kamery. Wiesz, co to jest świeca?
Wiem.
Jedziesz.
O, shit, cię pogrzało? Czekaj, to coś sprawdzę. O, właśnie, muszę wyłączyć.
Zablokuj fotel.
Muszę to wyłączyć. A ja się, stary, zabiję, ty!
Nie. To tylko w filmach, to tak w filmach tylko jest.
Stary.
Nie zabijesz się. Najwyżej się połamiesz, ale to tam, wiesz.
Aha, no to fajnie.
Przyjadę do ciebie, odwiedzę cię w szpitalu.
Człowieku, ty będziesz z powodem tych połamań.
Przywiozę ci kwiatki.
Zajebiście i jeszcze trumnę do tego.
Jaką chcesz, mahoniową czy dębową?
A, w z tym wszystkim. Dobra, robię. Czekaj.
Dawaj.
Kurna, cykam się, ty. Na łóżku się, na łóżku się nie, nie cykam.
No jak się cykasz? Stary, no masz piętnaście lat przecież, no to czego się cykasz?
Dobra, trzy, cztery.
Dawaj.
Kurna, blokadę jakoś miałem, ty. Cześć, zdejmę słuchawki, zdejmę słuchawki.
No widzę, patrzymy, jak robi. No, trzy, cztery. Dawaj.
Kurna, nie dam rady.
Do góry nogi.
Boję się za bardzo chyba.
No dawaj. Dobra, trzy.
Stary, a nie mogę na łóżku?
No dobra. Kolejna kara. Za pół, pół kary będziesz miał.
Pół kary, dobrze, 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 dobrze.
Dodatkowe. Piszcie widzowie kary w komentarzach dla Qenexa.
Robię. Czekaj.
Nogi do góry, do góry, do góry. O, elegancko. Brawo, jest świeca. Mamy to.
Teraz pytanie, co zrobić jako karę? Czyli...
No to widzowie napiszą w komentarzu.
Kurwa.
<laughs>
Dobrze było mi widać.
No to mówię, kary napiszą widzowie w komentarzach i zrobimy je u mnie.
Dobrze, dobrze, mały palec.
Mały palec.
Kolejne zadanie.
Tu masz dowolność, tak ci powiem.
No.
Musisz zadzwonić do jakiegoś ekipowicza.
A musi być taki powicz?
To w takim razie masz takie powiedziałem, masz, do, masz dowolność.
Dobrze.
Zadzwonić do kogoś i zrobić na nim kawał. Załóżmy, nie wiem, że miałeś stary wypadek samochodu, że jesteś roztrzęsiony, że nie wiesz, co masz zrobić. Taki to ma być kawał, że stary ktoś się posra k***a w gacie. Mogę to przeklinać?
Tak.
Aha, no, że ktoś się posra w gacie.
Czyli myślę.
Ciekawy jestem, czy myślimy o tej samej osobie.
Dobra, stary, dzwonię do Adriana, z którym nagrałem odcinek.
<laughs> Tak myślałem właśnie.
Ostatnio z C S A. Dobra, dobra, dzwonię do niego.
A, a będę to słyszał?
Halo, Adrian.
Halo, halo Jakub, co tam?
Eee, stary, mam akcję do ciebie e, związaną z tym, że... Pamiętasz, jak mówiłem ci o takiej jednej dziewczynie?
No, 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 no.
No to akcja wygląda następująco, że ja się z nią spotkałem, nie? Eee, I mega fajna, mega vibe, kurna człowieku.
No. No to dobrze, ziomek, to sobie przynajmniej podupcyłeś.
Eee, i, i czaj, że, że kurczę, ona dzisiaj do mnie, że okres jej się spóźnia.
No to se podupcyłeś. <laughs> Ja, co?
No stary, ja nie żartuję, nie?
Ale że jak?
Jakby,
Jakby, czekaj, ty będziesz tym.
jakby,
Tatą będziesz, tak?
a co, byłbym złym ojcem?
Ziomek, przypomnieć ci nasze historię, kurwa, z żółwiem? O waleniu, kurwa, konia przez rękawiczkę? Ziomek, ty kurwa będziesz tragicznym ojcem! Stary, Czechy, kurwa, bez kitu, na Czechy, chłopie, przecież to dziecko będzie chodziło tył do przodu, kurwa, przy tobie.
Um,
Nie żartuję, ej, naprawdę, kurwa, bez jajów, nie? Bez jajów, stary, bez jajów. Coś ty odjebał?
no,
Co ty odjebałeś?
jakby, no to co ci mówię, nie? Chyba, chyba nie, nie wiem.
Ach.
Ale ja będę dobrym ojcem, ja będę dobrym ojcem, nie, ja ją biorę pod swoje skrzydła.
No.
Co ty myślisz?
Już to kurwa widzę. Stabilny youtuber kurwa, będzie miał dziecko, weź go, o czym ty w ogóle do mnie mówisz? Jakie dziecko? Już ty do szkoły jeszcze chodzisz.
No i co z tego? Masz jakiś problem?
Stary, ty jedyne, szczerze,
Ale stary, ja będę dobrym ojcem, nie, tak szczerze.
Ale, a może, a może nic nie będzie z tego?
Kopnij ją w brzuch.
Dzięki za wsparcie, nie? Dzwonię do ciebie i oczekuję wsparcia, a ty kopnij ją w brzuch.
Albo Czech, al, albo Czechy. No to co mam ci, kurwa, nie wiem, pożyczyć mam ci pieniądze na łóżeczko i na wózek, kurwa, czy co mam zrobić? Wychować je za ciebie.
Nie, ale mógłbyś być wujkiem.
To nie mi się ulało z pędzla, tylko tobie, kurwa.
Czemu na mnie krzyczysz?
No gościu, dzwonisz do mnie z informacją, że stary, będziesz tatą.
No, mało powiedziane, będę bardzo dobrym tatą.
No, kurwa, tu to bym dyskutował. Przypominam sytuację zwalenia konia przez rękawiczkę. Stary, kurwa, co ty temu dziecku, kurwa, zrobisz?
E, no to będziesz ojcem chrzestnym.
Oho, na pewno, kurwa. Ja do tego ręki nie przykładam, słuchaj, bo potem jak będą skarżyć, to nie dość do ciebie, to jeszcze mnie.
Aha, no to dzięki. Nie.
Znaczy, wiesz, Qenex, ja generalnie, no co ja ci mogę?
Stary, ale za dziecko jest osiemset plus, nie? Patrzmy na pozytywy.
Spoko, pomo- spoko pomogę.
To dziecko osiemset plus.
Zrobi jeszcze jednego.
Co za Żyd.
Nie, dobra, stary. To był żart akurat, nie? Nie będę ojcem.
Ale psychol jebany,
Nie będę ojcem, bo z żadną dziewczyną się nie spotykam.
Psychol jebany, psychol. Jesteś <laughs> chłopie, co ja dole, weź, chłopie. Znikaj, kurwa.
Ale powiem ci, że będę miał tyle cięcia w tej rozmowie, tyle pikania.
Domyślam się. A, bo to na YouTube'a ma lecieć.
No.
Co musimy... Aha, no ale jaką ja mam mieć, stary, reakcję na to, że będziesz ojcem?
No wiem, wiem, wiem. Dobra, stary, dziękuję bardzo. Oddzwonię po odcinku, bo miałeś do mnie temat.
Dobra, ziomuś, na spokojnie, no.
No, dobra.
Trzymaj się, heja.
No, papa.
Usuń kanał. <laughs>
I to jest to zadanie od ciebie, tak? Kolejne.
Ale to, to jest teraz mówimy już w, że jako w filmie, czy tak dla jaj między sobą?
No.
No tak.
To jest to zadanie, tak?
No tak.
To widzowie, wy możecie wymyślić trzecie zadanie dla mnie, ponieważ ja tego zadania nie wykonam. Dziękuję bardzo za oglądanie tego odcinka. Mam nadzieję, że wam się podobało. Zostawicie subskrypcję, łapkę w górę i do następnego. Dziękuję bardzo i pa pa. Pierdziel się zako.
Na razie. Sam się pierdziel.